Cześć, mamy takie zadanie z elektrolizy. No i tutaj najpierw policzymy sobie oczywiście liczbę moli z zadanego stężenia molowego oraz z naszej objętości. No i liczba moli jest. Mamy tutaj CuSO4. No i może sobie oznaczmy katoda minus, anoda plus, jak to przy elektrolizie. Napisali nam tam, że platynowa, no napisali. Więc trzeba będzie tą platynę zaznaczyć. No i co? Cu ma dodatni potencjał elektrochemiczny, więc bez problemu ulega elektrolizie. Także Cu2+ na katodzie zawsze zachodzi redukcja, więc plus 2 elektrony. No i daje nam to Cu. No i mamy tlenową resztę kwasową, więc zapisujemy wodę. No i napiszemy produkty, czyli utlenianie ma być. Czyli co, wodór się utlenić nie może, ale tlen może z minus drugiego do zerowego. Więc zapisujemy tak jak widać, dopisujemy współczynniki. No i 4 elektrony po stronie prawej. Dobra, zmniejszymy sobie to. Równania reakcji mamy, więc cały podpunkt A. No i chyba ułożymy proporcje, nie będziemy się tutaj z tym bawić. Wiemy, że 5,6 decymetra gazu powstało na jednej z elektrod, czyli na anodzie. Policzymy liczbę moli może z tej naszej objętości, to będzie szybciej, tam mamy w sumie w molach. Więc podzielę sobie naszą objętość przez objętość jednego mola gazu doskonałego w warunkach normalnych, czyli tutaj przez 22,4 decymetr sześcienny na mol. No i to tam 0,25 mola jest.
No to co? Ułożymy sobie proporcje, czyli 1 mol tlenu zgodnie z równaniem reakcji powstaje, kiedy przepływają 4 mole ładunków zgodnie ze stałą Faradaya. Każdy 1 mol to 9,6500 kulombów, czyli mamy 4 razy 9,6500 kulombów na anodzie. No i w takim razie 0,25 mola, no to będzie nasz ładunek Q przepływający przez cały elektrolizer. No i to wychodzi 9,6500 kulombów po prostu. No i tam mamy jeszcze podpunkt B właśnie do policzenia. Czyli patrząc na pierwszą reakcję, mamy 2 mole elektronów, czyli 2 razy 9,6500 kulombów. No, generuje nam 1 mol Cu, później sobie zamienimy na gramy, albo od razu, 1 mol ma 64 gram na mol, no może od razu tu wstawię zamiast tego jednego mola zgodnie z tym pierwszym równaniem na katodzie, po prostu wstawię 1 mol miedzi w gramach. Można sobie wpisać kulomb na mol, żeby się jednostki zgadzały oczywiście. No i w takim razie, skoro przepłynęło tam to 9,6500 nasze Q, które wyszło, no to ile miedzi powstało w wyniku elektrolizy. No i tam na krzyż to mnożymy, wychodzi 32. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Cześć!
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupiony.